Cześć, Jacek z tej strony. Dzisiaj mam dla Was film taki dosyć rozbudowany, dlatego że jest to test dwóch gigantów nowych, czyli dwie nowe Sigmy 50 mm 1.2 DG DN i 24-70 2.0 wersji drugiej DG DN, obydwa pod mocowanie Sony E, także dwie nowiutkie Sigmy, ale także mini starcie Z8 i A7R5. Dlatego że owe Sigmy testowałem właśnie na obydwu tych aparatach. Zarówno na Sonym, trochę mniej powiedzmy, chociaż tak, no powiedzmy, że też testowałem, i na Nikonie dzięki adapterowi Megadap, tam ETZ21 Pro czy coś takiego, on tam ma tam swoją nazwę jakąś. Natomiast jest to adapter, który pozwala na montowanie szkieł pod Sony E z pełnym przeniesieniem elektroniki na Nikona Z, czyli również z autofokusem i z kontrolą przysłony ze wszystkim. Także jeżeli śledzicie ten kanał, no to już testowałem podobne rozwiązanie od TechArta i tutaj zespoiluję Wam, nie wiem, pewnie cały film, ale Megadap jest dużo lepszy. <laughs> Natomiast samo porównanie już zobaczymy też na przykładzie konkretnym, ale też krótko zacznijmy od tych dwóch nowych szkieł, dlatego że to są nowiutkie szkiełka Sigma. A, dekla nie dokręciłem dobrze, bo Sony ma odwrotnie gwint niż Nikon, w sensie Nikon ma odwrotnie niż inni wszyscy, ale okej, nie dokręciłem <laughs> znowu, jak zwykle coś spadło. Dekielka. Jest to nówka sztuka 50 1.2. Bardzo fajny obiektyw, bardzo fajne szkiełko, nie za duże, dlatego że jeżeli na przykład mieliście w ręku dla Nikona 50 1.2, no to ona jest dosyć spora, jeżeli chodzi o tak ogólnie wielkość tego obiektywu. Ten obiektyw jest tak jak, nie wiem, jakaś standardowa 85 1.8 powiedzmy, w sumie jak Viltrox 1.8 trochę wygląda i bardzo fajnie leży na aparacie, ma swoją fajną wagę. Ogólnie to jest taka typowa Sigma, wszystko metalowe, tutaj gumy na pierścieniach, uszczelnienia, wszystkie możliwe bajery jakie są, przyciski funkcyjne, które są za gumową taką osłonką i są praktycznie bezgłośne. One są turbo cichutkie, przełącznik AFMF, przełącznik deklikowalnego tutaj pierścienia przysłony. Także teraz sobie zdeklikowałem go i jest bardzo płynny. Jeżeli go sobie kliknę, to Wtedy będzie mi klikał i jest również możliwość przełączenia na auto, czyli znaczy na A, chyba auto, i będziemy wtedy sterowali przysłoną oczywiście z pokrętła aparatu i możemy również zablokować pierścień przysłony, także przez przypadek go nie trącimy i jest to bardzo fajna opcja. Te same rzeczy są w 24-70 2.0 wersji drugiej nowej, tego właśnie obiektywu. Też mamy przyciski zagumowane, nawet dwa zagumowaną taką osłonką. Też mamy przełącznik AFMF, mamy deklikowanie i mamy też zablokowanie tutaj przy okazji. Nie, to jest, co ja tutaj ten zrobiłem. Mamy zablokowanie zooma. Zablokowanie zooma. Jeżeli mamy obiektyw w torbie albo, nie wiem, podróżujemy tak, że obiektyw nam zwisa, to nie powinien się nam sam rozsunąć, chociaż szczerze przyznam, że tak sam nie powinien się rozsuwać. Nie jest to jakoś specjalnie ciężki przedni element, żeby się sam rozsuwał, ale wiadomo, że może i tutaj ten przycisk mamy taki, który to blokuje trochę. I jak zwykle, znaczy <laughs> jak w poprzednim modelu również mamy tutaj pierścień przysłony, który możemy zablokować i możemy zdeklikować, żeby był płynny albo właśnie klikał. Także jest to typowe tutaj sigmowe wykończenie, również pełen metal plus gumowe pierścienie, bardzo fajnie wyczuwalne, bardzo fajnie pracujące, także wszystko tutaj się zgadza. No co można o tych obiektywach powiedzieć więcej niż już zostało powiedziane w każdej recenzji? Są turbo ostre od pełnego otwarcia przysłony, bardzo szybko ostrzą, są celne i są fajne. No i to jest <laughs> typowa Sigma Art nowa DG DN, tak? Któraś była, nie wiem, gorsza. Nie wiem, jak to tutaj porównać jakkolwiek do czegokolwiek, no bo to jest taka typowa Sigma po prostu. Wersja 2, nie miałem innych wersji 24-70, znaczy miałem w sumie wersję 1, tylko że na Techarta i bez Sony, także nie mam porównania bezpośredniego. Tutaj na Megadapie i na Sonym działał bardzo fajnie. Chociaż na Megadapie ma taką śmieszną przypadłość, o której sobie jeszcze powiemy. Albo w sumie teraz Wam pokażę. Chodzi o to, że jak robimy zoom na Megadapie, to aparat automatycznie przełącza się na ostrzenie manualne. Pojawia się po prostu focus peaking. Natomiast przy ciągłym śledzeniu, jeżeli po prostu, albo przy jakimkolwiek autofokusie, jeżeli wciśniemy spust migawki do połowy, automatycznie się aktywuje autofokus i jest on bardzo szybki, bardzo celny, responsywny, także tutaj nie ma z tym jakiegoś większego problemu, ale zauważyłem, że właśnie przy zoomowaniu takie coś się dzieje na Z8. Natomiast jeżeli pamiętacie z mojej recenzji Techarta, jeżeli w ogóle oglądaliście, no to tam na przykład przy zoomowaniu starszej wersji 24-70, również na Z8, na Techarcie był taki problem, że obiektyw potrafił się powiedzmy zgubić, w sensie Aparat zgubił obiektyw. W pewnym momencie było tak, że obraz się robił tak, jakby obiektyw był odpięty i wszystko się robiło manualne. Musiałem odpiąć i przypiąć obiektyw na nowo. Tutaj tego nie ma aż tak bardzo. Też pojawia się tryb manualny, jeżeli chodzi o samo ostrzenie. Natomiast ponowne wciśnięcie spustu migawki do połowy już naprawia problem i aktywuje autofokus bardzo szybki, tak jak wspomniałem. Także to tyle o obiektywach, no bo co można więcej mówić o Sigmach? Są po prostu świetne. Pokażemy to jeszcze na przykładach na zdjęciach, jak są ostre, jak są celne i czy są celne w ogóle i jakie są bardzo fajne i miękkie bokechy i wszystko. Natomiast to, co jest takie dosyć ciekawe, to właśnie użytkowanie tych dwóch obiektywów, tudzież też obiektywów jakichkolwiek na Sony E, na Nikonie Z8 przez adapter Megadap i jak to się ma w porównaniu do natywnego mocowania na Sony na dosyć dobrym sprzęcie, no bo jednak jest to najnowsza A7R piątka. Nie jest to chyba najszybszy autofokus na rynku Sonego, no bo wiadomo, A1, A9 będą pewnie szybsze. Jest to aparat bardziej studyjny, 60 megapikseli, taki wiecie, troszeczkę wolniejszy może być. I też w jakichś tam recenzjach Sigmy mówiłem o tym, że z tego co słyszałem, to Sigma na tych body jest troszeczkę upośledzona, jeżeli chodzi o chyba szybkość autofokusu i też chyba śledzenie. Także nie używa się podobno, z tego co słyszałem od ludzi od Sony, artów tutaj na AFC. Natomiast ja tak robiłem <laughs> i muszę przyznać, że jest to rzeczywiście nie tak, jakby się chciało idealnie szybko, ale w 100% do sytuacji portretowych jak najbardziej wszystko jest celne, szybkie i wspaniałe. I o dziwo jest bardzo podobnie na Nikonie przez ten adapter Mega. Kapsle, nie wiem, albo sobie przykleję do łap, albo wywalę wszystkie, bo ciągle mi lecą z dłoni, zwłaszcza na recenzjach. Zwłaszcza na recenzjach. Ktoś mi się jeszcze drze japę za oknem. Odepnę sobie ten adapter i pokażę Wam go. On wygląda tak. Jest to taki właśnie srebrny pierścień. Tutaj ma taką zawleczkę do zwalniania obiektywu Sony. Jest on taki, powiedzmy, takiej głębokości. Także on wchodzi nam trochę w bagnet Nikona. Musi oczywiście. Jest to konstrukcja taka, no, na pierwszy rzut oka bardzo podobna do Techarta i również bodajże Meike ma swój taki adapter i chyba coś jeszcze. Fajnie by było, gdybym mógł przetestować również tamten Meike bodajże, bo miałbym porównanie już wszystkiego na rynku i mógłbym się po prostu jasno wypowiedzieć. Natomiast uważam, że chyba ten będzie <laughs> najlepszy. Zdecydowanie. I jak go sobie po prostu montujemy w nasz aparacik. On sobie tutaj klika i on jest tutaj bardzo fajnie, tak sztywno przymocowany. Tutaj nie ma luzów, on bardzo dobrze siedzi i bierzemy sobie teraz dowolny obiektyw Sony E i możemy go sobie tutaj wkręcić. Oczywiście gwint jest w drugą stronę od Nikona, także będzie to trochę upierdliwe, żeby to dopasować. Natomiast nie ma tutaj jakichś takich większych luzów, no jest ten taki nikonowski luz, <laughs> który w bagnecie niestety występuje. Jest to ciasno spasowane, nie ma takiej obawy, jeżeli nie mamy jakiejś wielkiej lufy, bo tutaj jest jakieś ograniczenie wagowe. Nie mamy takiej obawy, że to się coś stanie, to naprawdę bardzo dobrze też wygląda, dużo lepiej niż na przykład FTZ adapter, ale nie wiem, czy wtedy to nie ma mniejszego trochę obciążenia. Natomiast jest to bardzo fajnie spasowane, jest to naprawdę bardzo fajnie spasowane i muszę przyznać, że działa rzeczywiście bardzo fajnie. Nie działa tak jak natywne szkła, tak jak z tego co słyszałem, dlatego że od wielu ludzi, którzy używają Megadapa, słyszy się, że autofokus działa tak jak na natywnych szkłach. Okej, jest bardzo szybki, jest porównywalnie szybki autofokus między Sony a Nikonem na tym samym szkle, ale precyzja wyostrzenia już się różni, przynajmniej ja to zauważyłem, chociaż przyznam, że na przykład w warunkach już takich rzeczywistych, na samej sesji, aż tak tego nie odczułem. Przy testach tak, przy prawdziwym fotografowaniu dużo mniej. Natomiast czasem się takie przepompowanie pojawia. Tutaj macie pokazane, jak 50 1.2 działa na Sony. Ja sobie tutaj ustawiłem po prostu dwa zdjęcia z wykrywaniem twarzy, żeby było, i przeostrzałem z bliskiego kadru na trochę dalszy i tutaj wykrywa, tak jak widzicie, wszystko praktycznie idealnie, jak również przy przybliżeniu na te twarze z bliska bardzo ładnie śledzi. Natomiast jeżeli porównamy to teraz do Nikona Z8 z Megadapem i 50 1.2, no to widać tam takie przepompowania, tak? Widać taki pulsujący obraz. Natomiast jeżeli w prawdziwym świecie już fotografujemy, to tak naprawdę tego aż tak nie odczuwamy przy prawdziwej sesji. Gdy przybliżamy sobie tutaj do tych zdjęć z bliska właśnie Sigmę na Megadapie, to też widać, że nie jest to takie płynne śledzenie tego oka, tylko potrafi coś przepompować. I rzeczywiście raz czy dwa podczas użytkowania zdarzyło mi się, że po prostu obiektyw tak zaczął lekko pulsować i raz mi po prostu zgubił całkiem ostrość, ale ponowne aktywowanie autofokusa i tutaj ta ostrość wróciła i to bardzo szybko, także jest to bardzo znośne, jest to dużo lepiej działające niż na Techarcie, którego w sumie na AFC się aż tak bardzo nie dało używać. Tam takie chyba bardziej Reliable. Niezawodne? <laughs> Niech będzie, niezawodne. Mogłem bardziej polegać na AFS niż na AFC. Tutaj też na pewno lepiej by działało na AFS, natomiast na AFC ja zawsze robię testy, dlatego że jest to współczesne, w sumie najbardziej wymagające fotografowanie, żeby ten obiektyw ciągle śledził. Nie raz wyostrzył, tylko po prostu ciągle śledził. Także tutaj fajnie było to sprawdzić, fajnie było to porównać i fajnie wiedzieć, że to nie jest tak idealnie, jak niektórzy opisują. Natomiast teraz macie pokazane, jak na Nikonie Z pracuje szkło natywne, bo niektórzy mówią, że na Megadapie pracuje Sigma tak samo jak natywne szkło. No nie, tutaj 50 1.8S, która jest świetnym szkłem, ale w miarę budżetowym, pracuje tak jak Sigma na Sony, czyli natywnie. To działa natywnie, nie ma tego przepompowywania, nie ma takiego myślenia, jest tu po prostu od razu wyostrzenie, stop i śledzenie. Także nie działa Megadap idealnie natywnie, ale jest w 90% bardzo bliski temu. I jeżeli naprawdę macie jakieś fajne szkła do Sony albo macie dwa systemy, to Megadapa akurat bym polecił. I to z gorącym, znaczy z <laughs> czystym sumieniem, z gorącym sercem <laughs> chciałem powiedzieć, z czystym sumieniem, dlatego że T-Hard jest fajny do portretu, kiedy mamy naprawdę statyczny obiekt i, znaczy obiekt, no, <laughs> osobę przed nami i nie musimy jakoś tak specjalnie się martwić o śledzenie. Megadap tutaj no, jest dużo lepszy w śledzeniu. Celność, jeżeli chodzi o taką fotografię portretową, są w miarę porównywalne w zależności od tego, jak pracujemy, natomiast na śledzeniu na pewno Megadap sobie lepiej radzi. Mam też porównanie tutaj 24-70 na obydwu aparatach, także na Sony teraz widzicie, jak to sobie na 70 mm na 2.8 fajnie przeostrza. Nie ma tutaj żadnego pompowania, nie ma mowy tutaj o żadnych takich błędach. Ten obiektyw naprawdę się tam świetnie spisuje, a na Nikonie Z mamy również bardzo szybki autofokus, fajne śledzenie, natomiast czasem to przepompowywanie tutaj występuje i musimy po prostu o tym wiedzieć. To nie jest tak, że jest idealnie, ale musimy o tym wiedzieć. Ale tak jak wspomniałem, w prawdziwym świecie to aż tak często nie występuje. Nie wiem, czemu za każdym razem jak w studio przeostrzam na dalej bliżej, widzę to tak perfidnie, właśnie jak Wam pokazałem na nagraniu, a na sesji tego aż tak nie widziałem. I to przyznam się z ręką na sercu, że jak robiłem zdjęcia tymi obiektywami po prostu wczoraj na sesji, na spotkaniu patronów, czy dzisiaj dzieciaków po prostu na pikniku, to tego tam nie było. Znaczy w sumie dzisiaj na pikniku, sorry, bo to używałem sonacza. Wczoraj czy tam dzisiaj na podwórku, ale używałem. I tego tam nie było. Tam było naprawdę bardzo fajnie. Nie było takiego błądzenia. Czasem trochę przepompowywał, ale nie aż tak. Także dziwię się, dlaczego przy takich prostych testach studyjnych wychodzi to trochę bardziej niż w realnym użytkowaniu. No cóż, ale Czasami tak bywa, także trzeba się z tym liczyć i chciałem Wam po prostu o tym powiedzieć, żebyście mieli w pełni tego świadomość, żebyście się też nie zdziwili czasami, że takie coś się może zdarzyć. Także to by było na tyle, jeżeli chodzi o samo porównanie Sigm na dwóch aparatach. Jeżeli miałbym powiedzieć, który tam jest, nie wiem, wygrany, no to oczywiście, że natywnie Sigma na Sony będzie wygrana zawsze, no bo to po prostu działa lepiej. Natomiast to nie jest tak, że tutaj Sigma na A7R5 bije na głowę Z8 z tą Sigmą adaptowaną, bo nie, bo tak to nie jest. To też nie jest tak, że chyba A7R5 jest królem prędkości autofokusa. Może kiedyś przyjdzie mi to testować na A1 albo na A9, ale chciałem to mniej więcej na porównywalnych aparatach sobie przetestować i jest bardzo wyrównanie. Według mnie jest bardzo wyrównanie, jeżeli chodzi o rzeczywiste użytkowanie, bo te testy rzeczywiście pokazują, że na Nikonie jest to pompowanie. Przejdźmy sobie do zdjęć. Przejdźmy sobie do zdjęć, żeby zobaczyć, jak wspaniałe, ostre i cudowne jest optycznie po prostu obydwie Sigmy, jak są cudowne. I tutaj mamy zdjęcie ze spotkania patronów. Tutaj Tania pozowała sobie, nie pamiętam dla kogo, ale ja tam kradłem tylko kadry pomiędzy i to są takie całej postaci, jak tutaj widzicie, całe te serie, które robiłem, nie ma żadnego przepompowywania. Ja to po prostu robiłem serią i jak widzicie, żadne z tych zdjęć nie jest jakoś specjalnie nieostre, nieprzepompowane. Tu sprawdźmy, czy coś poszło, jak ostrość poszła tutaj na oczy, chyba bardziej na usta akurat. Ale ogólnie też przy jakimś takim bliższym czy ciaśniejszym portrecie, tak jak tutaj widzicie, bez problemu było wszystko wykrywane i bez problemu tutaj celność była bardzo fajna, jeżeli chodzi o cały ten zestaw. I to było wszystko na tym spotkaniu, także te wszystkie zdjęcia z modelkami będą na właśnie Nikonie. Na Nikonie przez Megadapa. Tak samo tutaj widzicie, z różnych stron powiedzmy, nie gubi tego oka, wszystko jest prześledzone, także tak jak wspomniałem, w realnym świecie tego pompowania nie widziałem. W realnym świecie Sigma na Nikonie bardzo dobrze się spisywała. Także nie wiem, czemu przy tych testach, których Wam pokazałem, rzeczywiście tam było widać, tutaj trochę balans bieli poprawiłem, ale w realnym świecie, tak jak mówię, tego tam <laughs> po prostu nie było. Także śmieszne to jest, jak to po prostu wygląda. Tutaj pięknie, idealnie trafione.
Ale no tak jak mówię, no tego przepompowywania nie doświadczyłem. W jednym chyba tylko przypadku na 24-70, później Wam pokażę. Chyba będę miał tam przykład, jak mi się ostrość zgubiła. Natomiast tutaj, jak wszystko widzicie, lecę serią, serią leciałem cały czas i wszystko jest bardzo fajnie wyostrzone. Jedziemy tutaj, co będzie, źrenica czy rzęsy? Po nikonowemu czy po normalnemu? Ładnie oczko jest ostre całe. Tutaj też była Matylda, cała postać. Te już są obrobione akurat, te tani były wszystkie surowe poza tamtym jednym. Tutaj też jest na 1.2, tak jak widzicie, też ładnie trafione. Na 1.2 cała postać, wszystko jest fajnie trafione, bez problemu. Wykryte oko, wykryta twarz, także pomimo tego, że jest odwrócona twarz, ale wszystko wykryło i jest bardzo fajnie. Tutaj później z Olą, z Aleksandrą też taki secik szybki i też tak jak widzicie śledzenie, seria i jest po prostu wszystko trafione, wszystko bardzo ładnie śledziło, pięknie, wszystko ostre na 1, 2 oczywiście. Także tak jak wspomniałem, w prawdziwym świecie to wypada dużo lepiej. I to jest wszystko na FC. To jest oczywiście set portretowy, to nie ma jakiejś dynamiki zbyt dużej, ale jest AFC włączone z wykrywaniem oka i tego przepompowywania właśnie tutaj nie było, co mnie dziwi, dlaczego właśnie w tych testach to jest. Tutaj już też taki mały secik z Weroniką, trochę pod światło, także tutaj też nie było problemu, jeżeli twarz na przykład była w cieniu. Bardzo ładnie ostrzył, bardzo ładnie znajdował oko i bardzo ładnie wszystko działało. Na białej ściance klasycznie. Tutaj też wszystko na 1.2 bez problemu. No, wykryte wszystko, wyostrzone i zrobione. Także bardzo fajnie tutaj też przy bliższych kadrach, bardzo ładnie tutaj się na Sigmie 50 1.2 rozmywa tam dalej już włosy, wszystko. Tutaj o, tutaj troszeczkę chyba poszła ostrość. Nie tak, to będzie lepiej na oko. Tu trochę chyba lepiej jest na samą już źrenicę. Tęczówkę, przepraszam, na źrenicę się chyba... No ale tęczówka jest przy źrenicy. Dobra. Tutaj na rzęsy, czyli typowo nikonowo. <laughs> No jest to niestety przypadłość tego Nikonka. Tutaj dalej Matylda przy takim powiedzmy 3/4 planie, także też bardzo ładnie właśnie wszystko śledziło. Tutaj akurat te kilka jest wyretuszowane czy obrobionych już kolorystycznie, też pięknie trafione. Ostra bardzo jest ta Sigma. Później jeszcze Wam pokażę kilka na A7R5, no to tam 60 megapikseli też robi swoje. Ja tak bardzo szybko lecę, bo wtedy widzicie, że nie ma takiego mocnego przepompowania, bo jeżeli by było takie naprawdę turbo mocne przepompowanie, to byście od razu widzieli, że tutaj wpada jakaś taka nieostrość. To, co wszystko widzicie na tych miniaturach, to były ostre zdjęcia i to są zdjęcia z serii i tutaj właśnie z prawdziwego użytkowania tych Sigm, zwłaszcza 50 1.2, no bo chciałem raczej tej używać częściej na tym Megadapie na Z8, bardzo fajnie to działało, także trzeba przyznać, że jest to bardzo fajna alternatywa. Tutaj jest 24-70 już na 70 mm na 2.8 i tutaj, aha, nie mam tego tutaj pokazanego, ale w pewnym momencie właśnie było takie mocne przeostrzenie, że jedna klatka była turbo nieostra, tak dosyć blisko przeostrzyło, a później momentalnie wróciło, także bez problemu to wróciło. Tutaj bawiłem się trochę w śledzenie, dlatego że Olek bujał się na huśtawce i były momenty, kiedy idealnie Sigma trafiła. No tutaj mamy nos, powiedzmy, ostry, także oko za okularami będzie trafione, że bardzo ładnie obiektyw trafił i jest ostre. Natomiast jeżeli Olek się tutaj bujał, ja byłem w miejscu, no to przyznam się, że z serii, tak powiedzmy 10 zdjęć, te dwa były ostre. Także nie jest to obiektyw, zwłaszcza przez Megadapa, do śledzenia, ale później też będzie pokazane, że nie jest to też nawet na Sony do śledzenia, przynajmniej nie na 7R5. Sam autofokus działa bardzo szybko i bardzo sprawnie, natomiast jeżeli chodzi o śledzenie, no to trzeba się liczyć z tym, że do sportu bym tego nie użył na tym akurat aparacie. Może na A1, może na A9. Tutaj bardzo ładnie wszystko pięknie trafione, tutaj mnie widać i też pokazany bokeh. Bokeh na 50 jest bardzo fajny, sigmowy, czyli mięciutki, gładziutki, a na brzegach się robią trochę kocie oczka, także też ciekawie, ciekawie to się robi, nie jest takie turbo jakieś idealne, ale też nie jest takie jakieś ostre. Jest bokeh bardzo gładziutki, taki właśnie typowo sigmowy. Tamto zdjęcie oczywiście było obrobione, te są tutaj surówki. O, chłopaki. Jeden się cieszy i robi serduszko, drugi walił szczura. <laughs> Chyba na Olka tutaj wyostrzyło, piękna minka, także te rozmycia sigmowe, no mi się podoba, mi się podoba. Przyznam, że to 1.2 jest bardzo fajne, ale tutaj był dosyć wymagający obiekt, dlatego że Kuzyn mówi, dawaj tutaj bączura sfotografujemy. I muszę przyznać, że nie było to łatwe. Tutaj trochę się aparat i obiektyw gubiły, dlatego że ten bąk nie był jakiś, zaraz powiecie, że to jakiś oczywiście trzmiel odpowiedni, nie wiem, no klasyczny bąk, tak? I tutaj w pewnym momencie wzbił się do lotu i aparat trochę za nim śledził. Nie wiem, jak bardzo to jest ostre, ale to jest zrobione na 1.6. No tutaj futerko ma trochę ostre, oszczółki może trochę nieostre, ale tutaj jak sobie siedzi, trochę trafiony. Tutaj też widać delikatne właśnie aberracje. To jest zrobione na 1.2, tak, właśnie ja jestem fotografem makro na 1.2. Próbowałem też tam na 5.6, trochę go śledziło, tego bączura, ale to się dosyć szybko tutaj poruszał i przy tej odległości wiadomo, że to jest trochę bardziej wymagające niż jeżeli mamy trochę większy dystans i śledzimy wtedy, także, ale tutaj też jakieś takie małe, małe właściwości makro, powiedzmy, można się bawić, także bardzo, bardzo fajnie można się bawić. Tutaj pokazane, jak działają kwaśne żelki na organizm. I tutaj już jest Sigma 50mm 1.2 na Sony A7R5. Także tutaj rozdzielczość mamy ogromną i widzimy, jak wszystkie skórki suche i wszystko tutaj wygląda, a rzęski jakie są ostre. Tutaj testowałem właśnie 50 też 1.2 w bieganiu, czyli powiedziałem Alkowi: biegnij na mnie, żebym mógł Cię tutaj przetestować, jeżeli chodzi o ostrość i wykrywanie. I znalazłem kilka zdjęć ostrych. No te są takie po prostu w punkt, w punkt trafione i to są na Sonym. Także rozdzielczość jest bardzo fajna, ale z tych serii nie będę ukrywał, że nie mam za dużo tych ostrych zdjęć, bo nie wszystkie właśnie trafione były. I tutaj jeszcze tylko pokazanie, jak rozdzielczość 60 megapikseli. Tutaj była prośba: mama, zrób zdjęcie strupka, mama zrobiła zdjęcie strupka, a przy okazji możemy policzyć włoski i molekuły mojego dziecka. I dobra, to by było na tyle. To są przykładowe zdjęcia. Zabawa była krótka, intensywna bym powiedział. No i taka, no niedokładna, no nie jest to test taki, wiecie, techniczny, który by wam odpowiedział na wszystkie możliwe pytania, które macie do tych obiektywów, ale też te recenzji już pojawiło się wiele i wiele technicznych rzeczy było o nich powiedzianych i one są prawdziwe. Natomiast sama praca na Sony i na Megadapie jest bardzo zbliżona z tymi właśnie niuansami megadapowymi, które wam pokazałem. Także jeżeli się zastanawiacie, no to macie tutaj jakieś porównanie, które możecie sobie podrzucić do rozważań. Także to by było na tyle. To by były takie moje szybkie zdjęcia, moja szybka recenzja i mam nadzieję, że coś wam to jakieś wątpliwości rozwiało. I dziękuję wam bardzo, bo <laughs> znowu miesiąc nienagrywania już robi z człowieka analfabetę. Dziękuję wam bardzo za poświęcony czas i do usłyszenia, do zobaczenia następnym razem. Hej!